Witam was bardzo serdecznie. To jest mój kolejny odcinek. Zagrajmy sobie w G T A trzy. Ja jestem Tobiasz. I dzisiaj będziemy kolejne misje przechodzić. Od razu wam mówię, że na dworze to chyba jest miliard stopni. Gdzie ja jak taki debil sobie siedzę i sobie będę nagrywał, kurwa. Miliard stopni na plusie i koniec. Zamiast wyjść z chaty i cokolwiek coś robić, to ja nie. Ja będę siedział i będę se nagrywał. Kurde, kolejne odcinki z G T A. Dobra. Bierzemy byle jaki samochód. I lecimy oczywiście na misję. Igira. Dobra. Znamy tą piosenkę. Dalej jedziemy. I te nasze lampy. Powinni je wyjebać w ogóle z gry stąd. Co wjedziesz na jakąś lampę, to od razu się tak odbijesz, ale to się tak odbijesz, że kurde nie będziesz mógł wrócić na swoje miejsce swoim samochodem. Tak się odbijesz, że kurde normalnie musi płonąć samochód i koniec. No bo inaczej kuźwa nie da się z tymi lampami. Mogliby te lampy w końcu usunąć jebane, a nie... A nie naustawiać ich kurde milion i, i zadowoleni kurwa. A później ci powiedzą, a masz lampy kurde, śmieciu. Jedziesz jakiś wyścig albo co. Jeb w lampę, bo po chuj. Dobra, byle jaki samochód, kuźwa, niepotrzebne nam to. Wypierdalaj w ogóle ode mnie, ziomek. Nie strzelać we mnie, kretyny jebane. Typiara czasami jest jebnięta, a to wy nie macie w ogóle pojęcia. W tej części to naprawdę są jebnięci ludzie. Znaczy nie, nie tylko ludzie, <laughs> również misje. Dobra. Aha, wróciłeś w chuj do okna. Znowu gratulacje. Jezus, wrzuć do tego okna, śmieciu pierdzielony. No gdzie tam? No porąbało cię. Ja pierdzielę, co za kretyn, nygus. Normalnie no nygus, no. No można mówić nygus, nygusiasty, piździe kanciasty i chuj. No kurwa, wrzuć do tego okna, kretynie jebany, no. Jesteś tak jebnięty, że kurwa trafić nie umiesz, czy co?
Chuj, będę rzucał sto razy. Wyjebane mam. Może w końcu kiedyś trafi. Dalej rzucaj, a nie się przewolosz. W końcu, Jezus Maria. Ile można było czekać? Dobra. Wróciliśmy do okna, spierdzielamy tą kurumą. Znaczy kurumą tej. Gangsterskim samochodem właź do tego samochodu i się nie pierdziel. No, już się odbiłem, już się osrałem. Jest dupa. Najgorsze to jest teraz. Żeby go kuźwa jakoś wyminąć. Żeby cokolwiek z nim zrobić. No, on jakoś kurwa totalnie przyspieszył. O, wybuchnął. No i bardzo dobrze. Że w końcu się zabije, śmieć. Wystarczy go teraz przejechać, tylko żeby ta policja nas kurwa oczywiście w wodę nas nie wepchnęła, bo będzie masakra. Zabijemy go. Pyk. No i trzydzieści tysięcy nasze. Bez zbędnej lipy idziemy zapisać grę. Takie misje to ja po prostu kocham i uwielbiam. Że kurde są szybkie. Znaczy prosta to nie była misja, ale żeby były proste. I żeby było po prostu można je było szybko wykonać. Takie misje to ja uwielbiam. A nie kuźwa. Trudne, chujowe, nudne i nie na temat. Dobra. Ciśniemy tą garbazyną do naszego garażyku. Idziemy oczywiście, tak jak wam mówiłem, zapisać grę, która by nam się przydała, apteczka oraz kamizelka również. Ale to też się da załatwić. Dobra, na czym sobie to zapisać? Bling Bling Scrabble, Uzi Rider Bomb. Hmm. Payday for Ray można zapisać. Dobra, lecimy szukać apteczki. Kolejną misję idziemy wykonywać do Raya. Bo kolejnej misji, jak u Raya się nie skończą, to również polecimy do Raya. Będziemy wykonywać... What the fuck tej w ogóle tu. Będziemy wykonywać cały czas misję u Raya i tylko u Raya aż się skończą. I później u tego K. Jak skończymy u Raya, to lecimy u K. O, biedny pan. No jeszcze policja nas goni. No psiarnia jebana. Dobra.
Ciśniemy. I tu w ogóle pyk po schodach ładnie. Chuj, że psiarnia nas goni. Ale kurwa, jesteśmy rozpierdzieleni już. Teraz psiarnia jak nas będzie gonić, to będzie lipa. Tam gdzieś w ogóle apteczka musi być. No już psiarnia nas nie goni, chociaż nam wybuchł samochód. A powinna nas psiarnia gonić za to, że rozwaliliśmy w ogóle jakiś samochód. Pewnie zabiliśmy wokół tego jakichś ludzi. Ale najwidoczniej psiarni w ogóle to nie obchodzi. Może i dobrze dla nas, a może i źle. Dobra. Tu przeskoczymy sobie, pyk. I tu mamy serduszko. Odleczy nam to zdrowie. A pancer... O, weźmy sobie tego infernusika. No, a pancerzyk sobie w misji zregenerujemy. Coś czuję, że będzie to popieprzona misja teraz, czyli bardzo trudna, której nienawidzę. Arms Shortage. Tak, to jest ta. Na pewno to jest ta. Już jej nienawidzę.
Hey, Ted, over here. An old army buddy of mine runs a business in Rockford. We saw action in Nicaragua back when the country knew what it was doing. Anyways, some cartel scum roughed him up yesterday. Said he'd be back with some of his stock today. He's gonna need backup. And in return, he'll give you knockdown rates on any hardware you buy. He'd go himself, but the old sciatic is playing up. So, uh, good luck.
Troszeczkę też wyspany nie jestem. Obudziłem się wcześnie rano. No to oczywiście dla was, dla moich widzów. Żeby wykonywać po prostu, nagrywać kolejne odcinki i się przy tym oczywiście świetnie bawić. Dobra ludzie, spierdzielać, dwóch się przejechało i nic się nie stało. Jakie rymy tej. Dobra, jazda, jazda. Teraz pewnie będzie ta misja porąbana z tym wojskiem. Jak jeździć wokół. Na pewno będzie z tym wojskiem, że będzie koleś nie miał... No, ja wam nie będę może spoilerował. Tu, tu, we, tu wiem, że jedynie apteczka, apteczka, raczej paczka będzie. To nie wiem, czy ja już ją zebrałem. Jednak nie. Więc sobie ją zbierzmy. Mamy dwanaście na sto. Tam będzie trzynaście na sto, czyli... No kolejny hajsik na pewno nam wpadnie. Dobra, infernusikiem. A tu się przejechać albo coś, to kurde nawet nie można. Bo pada deszcz, albo ludzie strzelają. No bo po prostu <laughs> ludzie jeżdżą jak takie debile. No tu nam się przyda na przykład autobus. Na pewno by nam się przydał taki autobusik. Czyli weźmy sobie go, ukradnijmy.
Kradniemy sobie autobusik. Tu w ogóle jakiś gang leci. Lampy na mnie lecą. Przejechałem jakiegoś typa. Dobra, mam wylane na niego. Dobra, dobra. Ciśniemy tutaj. Dlaczego tu ciśniemy? Zaraz wam powiem. Żeby po prostu tu przejścia nie było. Bo wiecie, co tu się może stać. Znaczy, jeszcze nie wiecie, ale się dowiecie. Co tu będzie za apokalipsa się działa. Dobra, na tyle, żebym mógł sobie wejść. Lecimy sobie po następną paczkę, żeby więcej hajsu było. Czyli trzynasta, jak się nie mylę. trzynasta. Dobra, możemy też tędy przejść. I lecimy. Oczywiście jakąś spluwę wziąć. Lecimy wykonywać misję. Tu mamy czołga, ale oczywiście do tego czołga nie będziemy mogli wejść. Dlaczego? Tego nikt nie wie. Idziemy sobie po pancerz, który jest tutaj. Czekamy na wiarę, aż przyjadą. Od razu jak przyjadą furami, musimy wszystkich porozstrzelać. I oczywiście chronić naszego ziomka. Lady Home. Dobra. Już widzę, widać na mapie, że cisną. Mam nadzieję, że nie pocisną naszą pizdą. Dobra. Teraz trzeba patrzeć uważnie. Tu się pojawili. Dobra. Leżą obydwoje. Tu jakiś... Kurwa. Jakieś downy. No ja pierdzielę, rozpierdzielili mojego szeryfa. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, szybko, jeszcze raz. Dalej, dalej, dalej. No to już naprawdę będzie ciężka misja, no bo oni coś oni tu zrobili, coś oni tu odjebali, nie wiem co. Po prostu wkroczyli, rozpierdzielili mojego szefuncia. I tyle na tym misja nasza piękna się skończyła. Ty mi tu nie driftuj, tylko zapieprzaj na misję, a nie.
So my friends say, Tony, do you remember the seventies and eighties? And I say, well, I certainly don't remember anything since then.
Tam na, naprawdę jakaś barykada by się serdecznie przydała.
And I'll be right back where you left me.
No i skręca jak taka lama. Dobra, lecimy. Te paczki walić, ja sobie nie zbieram, zbiorę sobie poza misją. Nie chce mi się teraz. Najpierw wykonajmy to, co mamy zrobić. Czyli wykonać podstawową misję naszą. Tu przejedziemy człowieka i policja się nie skapnie, że go przejechaliśmy. Dobra. Niech sobie też jakoś zaparkuję, chociaż tym Infernusem. Żeby oni mieli kłopot po prostu wjechać. Kuźwa, no tu się zaparkować nie da w tej części już. Tak źle, tak źle, tak źle, tak źle. Dobra. Chociaż tak, byle jak. Wchodzimy ponownie na misję. Oczywiście musimy bronić naszego człowieka, tego Reja. Znaczy Ray dzwonił do niego, że mamy go bronić. Bo to jest ktoś od Reja. No, mamy go obronić, bo przyjedzie ta głupia mafia. I nic innego nie możemy dotychczas zrobić. No i wyciągaj tą spluwę, co może wyciągać. Dobra. Już tego samochodu nie ma, czy co? Ale jajca, samochodu nie ma. No to teraz się zacznie ekipa. Może wsiądę jeszcze. Szybko wysiadać. Nie? Kuźwa mać. Się schowam lepiej. Spierdalaj. No strzelaj do niego, co ci jest? Jeszcze ktoś ma jakiś problem? Zapraszam. No daj cwaniaki. Ty cwaniaku jebany. No ty cwaniaku, no! No rozpieprzył mnie, no co za frajer! Oj, dzisiaj chyba będziemy tylko dwie misje wykonywać. Mam nadzieję, że wykonamy chociaż tą drugą misję. Bo jak nie, to będzie straszna lipa. Wsiadaj do, tej, do tego Infernusa i mnie nawet nie denerwuj, bo już naprawdę się denerwuję. Ta misja po prostu jest popieprzona i nie można mówić, że nie jest popieprzona, bo jest taką misją popieprzoną.
Dobra, że rozjeżdżamy jakiegoś człowieka, to nas w ogóle to nie obchodzi. Rozjeżdżamy, bo no po prostu dla naszej miłości do G T A. Ja już chcę wykonać tą misję jak najszybciej, to to mi przedłuża, nie? Materiał, wszystko mi przedłuża. No jasne, jeszcze autobus mnie pizgni jak taki pojebany jakiś. Kurwa mać. Wkurwiające to jest jak cholera. Dobra. Spierdalaj, człowieku. Yy, ciśniemy. Był tu Infernus i Infernusa nie ma. Nie wiem, co się kurwa z nim stało. Zaparkowałem przecież tak jak miałem. Ja pierdzielę, jeszcze wysiadł z tego samochodu zamiast zaparkować ładnie, nie? Nieułomny ten człowiek, no dobra. Oni tu gadają, że za parę... Gada mi, że za parę minut przyjadą, coś tam, bla bla bla. I ja w ogóle go nie słucham. To po pierwsze. Tak w ogóle to tutaj mamy inne bronie jeszcze. Czyli coś takiego jak... Coś takiego jak bazuka na przykład. Szkoda, że do czołgu nie możemy się wbić. Dobra, bo oni tu przyjadą. I teraz ostrożnie i wykonać tą głupią jebaną misję. Tu są inni. Strzelaj. Dobra, leży. Leży. Jeszcze ktoś tu taki cwany? Ja pierdzielę, czemu oni mnie muszą przewalać? Dawny jebany. Daj, strzelaj, strzelaj, strzelaj. No taki cwany? Spierdalaj. Jeszcze ktoś? Jeszcze dwóch. Trzech nawet. No chodź tu! Chodźcie tu! Cwaniaki. Jeden zginął. Fuck. No fuck! Jakie to jest głupie gówno zasrane w dupę jebane. No puścił mi Mołotowa koło tego i kurwa zdechłem i chuj. Nie wierzę, nie? Się nie wierzę, co to odjebało. W dupie mam to, że piętnaście procent baterii mam. W dupie to mam, wiesz jakiej głębokiej, wiesz. No to właśnie. Dobra, dalej, no dalej, no! Tym Infernusem, kuźwa, jak to się wlecze. Wiecie, że nie uciecze. No dobra, dalej, wykonywać tę misję jak najszybciej.
Byłem tak blisko przecież koło tej misji, żeby ją wykonać. To nie! Mołotowa ci jebnie koło giry i chuj. Taki pojebany człowiek. Mam nadzieję, że się wyrobię. Chociaż żeby drugą misję wykonać, bo już później już nie będę nagrywał, już mam serdecznie dosyć tego G T A na dzisiaj. Nawet nie wiecie, jak mnie ta misja irytuje, denerwuje, wkurwia. I ja zajebiście przy tym oczywiście rapuję, rozumuję. Dobra. Trzeba im zapary- zabarykadować miejsce. Dobra, ile mamy? Ile się nagrywa? osiemnaście minut, mam nadzieję, że damy radę jeszcze. Że nie będzie oczywiście aż tak źle. Tak, tak, będziesz nam mówił, że minutę za minutę oni zaraz przyjadą, coś tam. Ja najchętniej to oni czołgiem porozpierdzielał. Ale dziwne, bardzo dziwne, że kurwa tym czołgiem nie mogę nic zrobić. A po chuj on jest tu postawiony. Dopiero w późniejszych częściach pewnie będę mógł zrobić coś nim. No tak to już jest w grach. Chcesz czegoś najlepszego, to kurwa strzelasz najgorzej. I wykonujesz misję. Dobra, proszę mi tu jak najszybciej przyjeżdżać. Infernus oczywiście już znikł, bo po chuj. Trzeba zrobić to tak, żeby go zasłonić. I tu się oczywiście schować. Zasłonić się najlepiej. Dobra, tam już strzelają, zaraz się pojawią. I będzie trzeba strzelać. Gdzie? Kurwa. Strzelaj. Super. Już mam dwadzieścia dwa H P. No chyba was posrało! No o co tu chodzi? O co tu chodzi, proszę was? Proszę was bardzo. O co tu biega, nie? Oni kurwa shotguny jakieś strzelają, w ogóle z główien strzelają i kurwa później... Pierdolę. Dobra, ja się z wami będę żegnał. Nie będę się denerwował tej misji, nie będę się denerwował. My do niej wrócimy za parę sekund, parę godzin. Po prostu ja już nie mam siły na te nerwy. No ja muszę po prostu odpocząć. Dobra, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć, komentujcie, łapkujcie, subskrybujcie oczywiście, standardowo. Dobra, nareczka. Do później, siemanko.